No. Witajcie rodzice alienowani.
Dzień dobry.
Krystian Szafrański i Adam Sypniewski.
Dziękuję. Adam Sypniewski.
Tak, Adam Sypniewski. Tak. Witajcie rodzice niebiescy. Przypominam, rodzice niebiescy, gdyż wszyscy praktycznie alienowani rodzice przeszli przez efekt, ja już to nazywam w tej chwili niebieskiej karty, którą tworzą alienatorzy i obarczają oczywiście tą niebieską kartą najczęściej rodziców izolowanych. A dawno się, Krystian, nie widzieliśmy.
Zgadza się.
Wiele się działo, wiele tragedii też, jeśli chodzi o rodziców, którzy są izolowani. Dzisiaj to tak chciałbym porozmawiać na temat właśnie tego, co my naprawdę możemy, co, mo- co mogą rodzice alienowani od swoich dzieci i czy alienacja to przemoc, tak? Przemoc, która się okazuje, że ona się obraca przeciwko ofiarom tej przemocy, bo okazuje się jednak, że to w oczach prawa, albo wykorzystując sprytnie prawo, albo jego braki, alienator robi z siebie ofiarę.
To jest standard, standard, ponieważ jest to bardzo łatwe do, bardzo łatwe do przekazania ogółu, dla ogółu, czy, czy, czy dla otoczenia, czy dla, dla dziecka nawet.
No,
Wprowadzić siebie w, w syndrom ofiary, gdzie nie trzeba nic udowadniać, nie trzeba nic za wiele mówić, wystarczy, że się powie, że się jest ofiarą, że była jakaś przemoc i tak dalej i tutaj za dużo ludzi tego nie weryfikuje. A to właśnie powstaje wtedy, kiedy, kiedy już, że tak powiem, osoba alienująca nie ma innych metod, które wcześniej się wyczerpały, czyli, czyli ta przemoc słowna, o której mówiliśmy, czyli to wyrywanie tego dziecka, czyli, czyli te sądy i tak dalej, obarczanie siebie winą i, ta, i w ogóle, no to jednym z etapów jest właśnie yy, wejście w rolę ofiary.
tak, ale wyobraź sobie taką sytuację, że ym, idziesz sobie na przykład w szczęśliwym związku ze swoją partnerką, żoną, pośród was jest dziecko i nagle wpada jakiś gość i wyszarpuje wam to dziecko, porywa, chce zabrać. No skoczyłbyś za nim i obronił to dziecko.
No, no zareagujesz, nie ma problemu i tak dalej.
Do...
W tym momencie, w tym przypadku, o którym mówimy, to, to tutaj nie, nie jest ta obca osoba, tylko jest ta bliska osoba i tutaj reakcja nie może być adekwatna.
Jeśli... No tak, ale reakcja, emo...
Jak do obcego.
ale reakcja emocjonalna łącznie, łącznie z interwencją fizyczną wobec porywacza, wobec yy, przestępcy, będzie w naszym kraju usprawiedliwiona, tak? Słuchaj, zastosowałeś, załóżmy, siłę, odebrałeś dziecko, może nawet unieruchomiłeś tego porywacza, nic ci się nie stanie, najczęściej porywacz, jeżeli będziesz miał oczywiście świadków, a będziesz miał swoją partnerkę, jakichś może ludzi posłany, zaświadczą. Teraz wyobraź sobie, że właśnie ta druga strona staje się tak zwanym, w cudzysłowie, porywaczem, a właściwie to izo- izolującym po prostu to dziecko. I teraz ojciec czy matka, którzy są alienowani, zjawiają się pod drzwiami, bo niestety trzeba podejść, trzeba do tych drzwi podejść.
Do tego złodzieja.
Alienator nie podejdzie, tak, do tego złodzieja, puka i chce się dobić do dziecka. I co się okazuje? Puknięcie może być już czym? Stresem dla alienatora.
Nękaniem, nękaniem, strachem, wywołaniem strachu i tak dalej. I w ogóle, chociaż to jest sztuczne i, i całkowicie nieprawdziwe, no ale jest to wykorzystywane, ponieważ jest to bezkarne. Jest to bezkarne.
Dokładnie.
A teraz y, motyw jest taki, najważniejszy motyw, to należy ten strach sprawdzić u tego alienatora, czego on się dokładnie boi.
No jak to zrobić?
Dokładnie.
Jak sprawdzić?
No psycholog, psychiatra takie rzeczy badają.
No tak, ale w naszym przypadku to...
Nie? Skąd ten strach się bierze? Czym jest ten strach wywołany? Czy ten strach jest uzasadniony? I, i czy osoba, która ten strach stosuje, czyli ten rodzic, który przychodzi pod te drzwi, powinien zostać skazany za to, nie?
No dobrze, ale jak sprawdzić psycholog? Jak wiesz, złożenie sprawy nawet o regulację ciągnie się od roku, dwóch, czasami przez regulację widywań mówimy w tej chwili już, nie?
Może nie regulacja, może nie regulacja, może...
Mówię o takiej sprawie, nie? Kiedy rodzice próbują się dogadać, oczywiście nie dogadują się, jedna ze stron zakłada sprawę o regulację widywań, albo druga strona zakłada na przykład o w ogóle pozbawienie praw rodzicielskich, bo się o to, że tak powiem, toczą te sprawy i w tym ogniu tych spraw jakby yy, padają argumenty oczywiście, że tamta osoba izoluje ode mnie dziecko, znowu tamta osoba, yy, która izoluje, twierdzi, że nie, że ona się boi, że ten człowiek, który przychodzi pod drzwi, tak zwane mówiąc, jest przemocowcem.
Najgorzej, najgorzej właśnie jest to, że, że są duże emocje związane właśnie, jeżeli chodzi o kontakt z dzieckiem, to, to jest normalne i naturalne, czy to będzie matka, czy ojciec próbowało kontaktu z tym dzieckiem, a jest to utrudniane fizycznie, czy tam, czy, czy, czy dziecko jest wywożone, czy jest po prostu mówione, że dziecko nie chce wyjść, to to doprowadza do, do, do silnych emocji i w tych silnych emocjach właśnie można, można zrobić coś, co może być potencjalnie odebrane jako, jako atak i, i, i agresja, ale agresja, agresja, tak, ale nikt nie mówi o tym, nikt nie mówi o tym, że agresja to jest czymś normalnym u każdego człowieka.
I agresja. I agresja, bo to jest popularne słowo. Tak. Wśród alienatorów.
Człowiek ma, człowiek ma, człowiek ma od miłości przez wszystko, aż do agresji, złości i tak dalej, nie?
Znaczy, jeżeli bronisz siebie, swego dobra.
Ale ta, ta agresja jest wywołana ym, bodźcem, ja to też tak nazywam bodźcem, którego nigdy w życiu wcześniej nie dostałeś.
Mhm.
Bo nikt nigdy wcześniej nie utrudniał ci kontaktu z dzieckiem. Nikt nigdy wcześniej nie odbierał ci czegoś, czego kochasz. I to są takie przypadki emocjonalnego strzału na głowę, że w tym właśnie momencie ty nawet możesz zrobić coś głupiego, powiedzieć coś głupiego, napisać coś głupiego.
Mhm.
No na pewno to poczujesz psychicznie, na pewno.
Ale wtedy następuje co? Wezwanie policji, spisanie notatki, nagranie i puść, no ale założenie sprawy na przykład o zakaz zbliżania się, a de facto w konsekwencji także zakaz zbliżania do dziecka na przykład, bo się robi nagle z osoby, która jest ofiarą, robi się przemocowca, robią się napastnika i nagle alienator chowa się po prostu za, za maską yy, za maską po prostu, yy, że on jest ofiarą, tak?
No to, to, że właśnie nie mówię już o tym, ale, ale
Tutaj i on po prostu musi się bronić.
Tak, tylko że ta ofiara, ta ofiara nigdy nie będzie dochodziła swoich praw jako ofiara.
Mm.
Ta ofiara nigdy nie pójdzie do prokuratury i nie powie, że się boi i tak dalej w ogóle, bo tutaj niestety, ale, ale to już trzeba udowodnić.
Mhm.
Chyba że, że naprawdę ktoś, ktoś zrobi coś takiego.
Ale jest...
Ja tam tylko słyszałem o, o mamie alienowanej, która w miesiącu wysyłała około dwieście trzysta wiadomości, maili i tak dalej. No i z tego tytułu została skazana za nękanie.
Mhm. Ale też nie sądzisz, że to...
Ale to była bezsilność, to była bezradność, no to była, to była matka i ona po prostu dostawała, że tak powiem, um, psychicznie na głowę, bo, bo, bo odcięta od dziecka tak nagle, no to, to tak zadziałało jej organizm i tyle.
Mm. No tak, ale weźmy też jeszcze pod uwagę, może wróćmy do tego wątku, że zobacz, że te wszystkie sytuacje, czyli powiedzmy spięcia, konflikty, przychodzi rodzic izolowany pod drzwi, gdzie jest dziecko. Alienator wszystkimi sposobami, wybiegami jakby, wręcz nie chce mu do, doprowadzić do kontaktu z tym dzieckiem, a więc na przykład wysyła es em es a, dziecko nie chce iść do ciebie. Z jakiegoś powodu dziecko płacze. Otwiera okno na przykład i wysyła es em es a. Widzisz, dziecko płacze, bo chcesz przyjść. Potem nagle okazuje się, że dziecko jest chore, chociaż ty tego sprawdzić nie możesz, czy ten przychodzący rodzic. Czas mija. Idą pisma do sądu i mija tak pół roku, rok. Słuchajcie, sąd to ciągle rozważa, tak? Ciągle rozważa i teraz komu daje czas? Temu rodzicowi, co jest alienowany, czy temu alienatorowi? Dziecko rośnie. Czym jest starsze, załóżmy zakładając od drugiego, trzeciego, czwartego roku życia, tym, w związku z tym, że jakby się jego aparat mowy, rozumienie słów, pewnych sytuacji zmienia, jest coraz bardziej podatniejsze na manipulację.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no to już jest wpojone dziecku do głowy, tak jak religia. Ja to właśnie od, od zawsze powtarzam, że to jest jak Goebbels w drugiej wojnie światowej, gdzie oni przekonali cztery piąte państwa niemieckiego do tego, żeby zaatakować inny kraj i zabijać ludzi. I to zrobił Goebbels przez radio. I tak samo robi właśnie alienator i alienatorzy to robią właśnie, indukując do głowy dziecku coś, co nie istnieje i coś, co ma być niby dobre dla dziecka. W rzeczywistości nie jest to potwierdzone niczym, ale jest to już jako, jako forma no, no, religii. To jest jako, jako, jako forma już wiary w to, że, że, że ta jedna osoba ma rację i nie ma możliwości konfrontacji, tym bardziej jak jest małe dziecko, cztery, pięć, sześć lat, to nie ma w ogóle jak możliwości skonfrontować.
No są różne...
A jeżeli dziecko ma osiemnaście, dwadzieścia, szesnaście lat, to to dziecko ma, ma możliwość tego skonfrontowania, ale tam jest inny, inny mechanizm, tam jest, tam jest niewolnictwo, tam jest niewolnictwo emocjonalne.
Ale wiesz, no... Ale tam się tyle zadziało po drodze, mm, tam się tyle zadziało po drodze, mam wrażenie, że już trudno mu te poszczególne warstwy manipulacji tak łatwo odgrzebać, że często takie osoby, jak ty to mówisz, szesnasto-, siedemnasto-, osiemnastolatki, Muszą przechodzić długotrwałą terapię i trafić na bardzo dobrego psychoterapeutę, który
Ale który, który jeszcze będzie znał sedno problemu, to jest podstawa.
tak, który pozwoli im dotrzeć do źródła, w którym w pewnym momencie podjęły tę decyzję, na przykład mówiąc do rodzica alienowanego, nie chcę cię znać, tak? Ale to jest długa, długi proces, nie? Natomiast jakby wracając tutaj do tej sytuacji, kiedy jeszcze następują próby jakby alienacji, coraz częstsze izolacji jakby dziecka, chodzi mi o ten czas. Sądy dają czas tak zwanym alienatorom. No chyba w tym się zgodzisz, że jeżeli rozprawa jest w,
Działają na niekorzyść dziecka, no tyle mogę powiedzieć, no.
no jeżeli rozprawa jest pół roku, w odstępie pół roku, w tym czasie się różne rzeczy mogą dziać, a alienator skutecznie w tym czasie ogranicza kontakt rodzica izolowanego z dzieckiem, to dziecko, które jest ciągle pod wpływem dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu praktycznie, czuje coraz bardziej, że jest zależne pod jedzeniem, pod względem jedzenia, picia, egzystencji całej.
Mhm.
Wtedy ono się próbuje podporządkować. To jest niemal tak, jakby ofiara próbowała się przypodobać swojemu oprawcy, żeby zyskać zaakceptowanie.
No to jest syndrom, syndrom sztokholmski.
No tak.
Syndrom sztokholmski, to jest, to jest naturalne i normalne w takich rzeczach, w takich sprawach.
I, i teraz ten drugi rodzic to widzi. Ten widzi. Jakie to są emocje. Jakie to są emocje, zobacz, gdy widzisz, gdy własne dziecko jest na przykład niszczone w ten sposób, niszczone po prostu psychicznie, że nadzieję masz na przykład z rozwojem takiego dziecka, z przyszłością, a widzisz, że, doprowadzi, że ten rodzic doprowadził do tego, że to dziecko jest po prostu niszczone i alienator tego nie zauważa?
Przywiązuje, no.
Czy on nie kocha tego dziecka?
Zauważa, ale nie, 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 to jest, to jest zupełnie coś innego. Tam jest um, rzeczy ważne i ważniejsze tam są dla takiej osoby, że no w rzeczywistości to należałoby takiego kogoś zbadać. To jest pierwsza rzecz, bo tak nie można sobie gdybać.
Ale jest problem z tym badaniem. Jak rozprawy są co pół roku,
Druga rzecz, druga rzecz, druga rzecz, no to tam jest chęć pozbawienia drugiego rodzica kontaktu z tym dzieckiem, zerwanie więzi z tym dzieckiem i tak dalej, jest ważniejsza niż samo dobro dziecka. Ten rodzic zdaje sobie sprawę, wie co robi, może nie wie co w przyszłości temu dziecku grozi, ale czuje sa- w jednym przypadku na pewno. Rodzic czuje satysfakcję emocjonalną z tego, że niszczy więzi rodzica z dzieckiem. I jest z tego zadowolony i się uśmiecha. Dosłownie. Taki przypadek znam.
straszne to.
No i teraz tutaj jest y, pytanie, czy ona wie, co ona robi, ta, ta, ta osoba, no ona wie, co ona robi, doskonale wie, no bo miała to raz, że może ktoś jej to powiedział, zobaczyła jakieś ten przykłady, proszone było na przykład, żeby tak nie robiła, no ale robi. Słuchaj, y, ciężkie jest to do określenia. Dlaczego? Y, po części jest to zemsta na byłym partnerze i tak dalej, w ogóle za, za to, że związek się nie udał, że coś takiego, że...
A gdzie jest miłość do dziecka?
Mm,
Gdzie jest patrzenie realne jako rodzic na dziecko, na, na przyszłość, na jego rozwój?
wiesz co, tutaj jeszcze oddzielmy, oddzielmy tylko tyle, że tych przypadków byłoby o wiele, wiele, wiele mniej, gdyby nie było sankcji za to, co się dzieje teraz. Bo teraz to się dzieje na przykład y, dlatego, że koleżanka tak robi, ja też tak robię.
Dlatego, że koleżanka mi pomogła i ja, i ja też tak robię, tak.
Mhm. A, że nie, że nie ma sankcji, że nie ma sankcji.
Że nie robią to tylko, nie robią tego tylko osoby, że tak powiem, zaburzone, które mają zniekształcone podejście do życia i dla nich czerpanie satysfakcji ze z zniszczenia więzi z drugim rodzicem, to jest dla nich norma, dla, dla, dla nich taka zasada i tutaj naprawdę musiałby szpital psychiatryczny wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje, nie? Po osoby, które są normalne, zdrowe, ale robią tak, bo koleżanka robi.
A, znaczy, bo ta łączność,
Robię tak, no bo, no bo ja też tak mogę robić i w ogóle, a z tego będą pieniądze.
znaczy, bo rozumiem,
I do tego jeszcze jest adwokat, który pomaga w tym wszystkim, nie?
a, no tak, czyli łączność internetowa w tej chwili zaczyna szkodzić właściwie dziecku w pewnym sensie, albo nie, inaczej to może za dużo powiedziane, ale może tak te grupy, które się tworzą, tak, grupy wsparcia przekazują sobie informacje, jak izolować dziecko, jakich się trzymać, że tak powiem, sposobów postępowania, żeby nie...
Znaczy się... Mm, w jaki sposób? No. Jak założyć niebieską kartę, jak pisać, jak pisać w ogóle z tym drugim rodzicem, to, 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 to są poradniki tego typu, no.
Tak, jak pociągnąć... No. I jakby i, i alienatorzy rozumiem, że oni się kontaktują ze sobą i wręcz wymieniają wiedzą, tak?
Oczywiście.
Ale co na to państwo, co na to prawo?
No a to nie jest zabronione prawnie.
Jako...
Czyli to, co nie jest zabronione, nie jest...
No właśnie.
Nie, nie...
No tak, ale nikt nie widzi, że, że są wykorzystywane luki prawne, że to prawo jest niedoskonałe, że po prostu, że sędzia, sędzia nawet gdyby chciał i widział, to nie widzi, to nie może podjąć pewnych proce- nie może wbrew pewnym procedurom postępować w ogóle.
Mm. Mhm.
Zobacz, bo sędzia, e, sędzia musi się trzymać e, długich procedur. Pismo, czternaście dni na ustosunkowanie się, potem odpowiedź. E, następne pismo nagle przychodzi w odstępie dwóch, trzech tygodni znowu. Druga strona musi się ustosunkować, on to musi przeczytać. Rosną takie akta, nie wiadomo, kto to w ogóle czyta.
Mhm.
Czytać strach moim zdaniem to wszystko, bo gdybym z zewnątrz patrzył na to wszystko i przyszło mi siedemset stron y, różnych tekstów pisanych z jednej i z drugiej strony, to można się po prostu samemu, że tak powiem, rozchorować, czytając to wszystko. Dlaczego, do czego zmierzam? Że jest akcja pod tytułem Bezpieczne tatowanie, jeszcze jedna podjęta przez y, rodziców alienowanych. Y, słuchajcie, y, jest tam dwadzieścia jeden postulatów skracających procedury postępowania sądowego, sugerujące, jak nale-, jak należy właściwie, jakie działania należy podjąć, by te procedury były bardziej dookreślone, by były nastawione na wychwytywanie alienatorów, ale przede wszystkim uznanie procedury alienacji jako alienacji, jako, jako przestępczej generalnie działającej na rzecz, na szkodę, na szkodę dziecka.
Mhm. Tylko, że no właśnie, tylko, że trzeba znaleźć definicję tego, co my nazywamy alienacją, czyli tego słowa, którego niektóre osoby w ogóle nawet nie akceptują, że jest możliwe do wypowiedzenia. Czyli trzeba określić w ogóle ten proceder jakimiś słowami, które potem można, to chyba czytałem gdzieś. Ten proceder, który spotyka mnie i ciebie, trzeba go nazwać w taki sposób, że można było go używać w kodeksach, przepisach rodzinnych i karnych i tak dalej, że na przykład takie coś.
I taki wniosek, i taki wniosek jest. A, mm,
I dokładnie określenie, że mamy określenie tego, tego zachowania, tego działania. Dajmy na to, nie? Czyli, czyli mm, Celowe odseparowanie drugiego rodzica. To jest określenie. I teraz pod tym celowym odseparowaniem co się kryje? I pod tym się kryje definicja cała tego określenia i tego działania.
No, byliśmy na dobrej drodze, tylko nagle okazuje się, że pewne grupy zakwestionowały w ogóle samo pojęcie alienacji pod pozorem, że będą to wykorzystywać. I teraz, o dziwno, tutaj organizacje feministyczne zakwestionowały, że ojcowie przemocowi będą wykorzystywać tę, tą terminologię do wykorzystując ku dalszej przemocy i sprawa, że tak powiem, nikt się dalej tym nie zajął.
No to jest chore, to jest chore, słuchaj, bo
To jest ciekawe.
wiesz co, to jest chore, bo ojciec przemocowy, tak? Powiedzmy, ja jestem ojcem przemocowym, zostałem teraz zniesławiony właśnie o przemoc i tak dalej. Ja. Powiedz mi, po co ja siedzę tutaj z tobą, z imienia i z nazwiska nagrywam z tobą film, robię te rzeczy w sądzie, które robię, skoro jestem przemocowy i jest to do udowodnienia.
Mhm.
Po co? Po to, żeby w pewnym momencie, powiedzmy, nie wiem, robię to już kilka lat, za rok czy za dwa wyszły na mnie dowody, że byłem y, przemocowy i wszystko to, co robię teraz, to w ogóle nikt się nie będzie do mnie przyznawał, nawet ty. Po co to jest? To jest bzdura. To jest bzdura. Być może część tak robi, być może. Tam jakiś procent odsetek tych, tych rodziców tak robi, że, że próbuje tą swoją właśnie winę i tak dalej zrzucić właśnie, że, że, że matka izoluje i bezpodstawnie i tak dalej, że coś i to było prawo do tego izolowania. Ale tutaj, jeżeli ktoś chce zarzucić, że, że jest ta przemoc, że to przemocowy ojciec stosuje tą niby teorię, pseudoteorię alienacji, no to trzeba to udowodnić. Jaki tu jest problem?
Ale nikt nie jest zainteresowany tym.
No wystarczy to udowodnić. No jeżeli ktoś mówi o mnie, że stosowałem przemoc, to ja do tego dążę teraz, z całych sił, żeby to wykazać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pod każdym aspektem i w każdym momencie i ma być wszystko ujawnione. Wszystko. Ja do tego dążę, bo, bo to jest podstawa podstaw. Jeżeli ja rzeczywiście, dajmy na to, zakładajmy na to, że byłem tym sprawcą, teoretycznie czy praktycznie, nieważne, to nie powinno mi to być w ogóle. To kończę swoje, swoje, swoją całkowitą działalność i mnie tu nie ma.
Powinieneś już siedzieć za kratkami, już powinieneś siedzieć. Nie, no już powinieneś siedzieć za kratkami właściwie.
Raz, dwa, powinienem mieć niebieską kartę.
Mhm.
Powinienem mieć chociażby dwieście siedem z pomówienia. Powinno być wezwanie policji. Powinno być chociażby, nie wiem, notatka gdzieś u lekarza, że coś się działo i tak dalej. W ogóle cokolwiek powinno być. Więc teraz czekam na to, co, co się wydarzy.
Jak długo nie widziałeś córki? Córek?
No w grudniu, ostatni raz grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dwudziestego trzeciego grudnia.
Kończymy w ten sposób.
Dziękujemy.
Dobra, trzymajcie.
Na koniec tylko to, jakby to powiedzieć, no to nie jest takie łatwe i proste, jak się, jak się to może wydawać i tak dalej. Nie dać się wyprowadzić z równowagi. Nie dać się sprowokować. Najpierw pomyśleć, niż powiedzieć, czy napisać i mm, przyjąć taktykę.
Bo jeżeli osoba alienująca za, za, zaczyna taktykę przyjmować taką, jaką my znamy powszechnie, czyli nie otwieranie drzwi, nie, nie odbieranie telefonów albo jakichś takich w ogóle, to przyjąć swoją taktykę. To nie jest łatwe.
A przede wszystkim nie dać się wyprowadzić z, z emocji, ani i zalecam jeszcze raz, słuchajcie, skupmy się raczej na zmianie prawa i z tym z prawem, prawem zmienionym zameldujmy się u drzwi alienatora, niż bez niego meldujmy się i, bądź, i jesteśmy wtedy posądzani właśnie o przemoc, o nękanie, do, donosami do prokuratury, które są wysane z palca, ale potem ciągną się całymi miesiącami. Dlatego, kochani, spokój przede wszystkim i twórzcie sobie życie, skoncentrujcie się na życiu. To jest ta zasada, która obowiązuje przy, dla ludzi tak podróżujących chociażby tylko samolotami.
Trzeba żyć.
Najpierw maseczkę zakładasz sobie, potem dziecku, najpierw siebie, oj, rodzicu, matko, ojcze alienowani, ratujcie i twórzcie życie, by mieć siłę po prostu na to, żeby ratować swoje dzieci.
Dokładnie. Dokładnie.
Do zobaczenia następnym razem.
W razie potrzeby można się kontaktować. Nie ma problemu.
Z nami tak.
Pozdrowienia.